Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam się z wami. I tutaj ze środkiem, którym właśnie potraktowałam Radka fotel. Radka fotel jest z prawdziwej skóry i traktuję go wszystkim tak naprawdę, nie dbam o niego jakoś specjalnie, ale że dosyć często jest na nim luna, to dosyć często po prostu go właśnie spryskuję. Teraz brzydko wygląda, jest taki poplamiony. Dosyć często jego spryskuję takimi rzeczami i po prostu daję jemu takie spa, odkażanie i wszystko. Tak samo jak i wszystkim pilotom i telefonom i wszystkiemu. Także tak to wygląda. A dzień dobry panienko, cześć! A tutaj już kwiatki czekają na prysznic, tylko że zaraz je wstawię w cień i po prostu je spryskam zamiast do wanny wszystkie nosić. To spryskam je w ogrodzie, w cieniu, żeby wiecie, słonko jej nie spaliło, chociaż takie bardzo ciepłe nie jest. Ale też popatrzmy na magnolię, bo wreszcie rozkwitła. Także Żanetko, zwłaszcza dla Ciebie, bo wiem, że lubisz. Popatrz, jaka piękna. Dzieło sztuki po prostu. <laughs> Dzieło natury powinnam powiedzieć. No coś niebywałego, prawda? To jest właśnie przykre w magnolii, że zobaczcie, już gubiliście. Wygląda pięknie tydzień, a czy tam 3 tygodnie, a potem dużo sprzątania. Ale warto, moim zdaniem warto. Ale piękna. No, wyprowadziłam moje maleństwo na spacer. Ale ładnie to wygląda. Z Benjaminem chyba już się pożegnamy jednak w tym roku, bo oj, coś on nie za bardzo. On ma takie okresy, mówiłam wam, że puszcza dużo liści. Znowu ma niby tutaj pełno, widzicie, nowych. Ale tym razem jakoś dużo starych upuścił, także nie wiem, co to będzie z nim. Okaże się. Zostawiałam w domu tylko storczyki, dużą palmę i zostawiałam w domu tego nowego kwiata. A ty co mi tutaj tak upadłeś? Także biorę się za prysznic. Przypuszczam, że niektóre nie lubią prysznicu, ale trudno, to moja decyzja, Radek szlifuje, są, wiecie, obielone, także trzeba to jakoś załatwić. Mamy ustawione na mgiełkę. I mgiełkujemy. Radziu powiedział, że jeszcze nawet tu nie jest dokończone, to maluje. I zobaczcie.
Tu nie będę, tu będę wszystkie te rury wyciągał, tu nie ma sensu malować, tam będę wyrównywał to.
No dlatego właśnie wiem. Ale no faktycznie.
Ale to co mogę, to wiesz, to pomaluję, zobacz jaka różnica.
Różnica kolosalna. No to jeszcze jedna warstwa dopiero, nie?
Narożniki dobrze wyszły, czy niedobrze?
Pięknie. No ładnie, uczysz się. <laughs> Przestań, już sofę załatwiłeś, już starczy.
Ja nie powiem, kto tą sofę załatwił lakierem do paznokci jakieś 2 lata temu.
Lakierem do paznokci? Lakier do paznokci zmyłam.
Mhm.
No to idź i zobacz, co zrobiłeś z sofą.
No, polemiza.
Idź i zobacz. No tam.
Stara sofa.
To, że stara, to może będziemy zmieniać, ale na razie nie zmieniamy. Tam buble jakieś są, coś tam trzeba zmienić.
Jakie buble gdzie?
Tam. Co to tam jest?
Tam dziura.
To trzeba naprawić.
No naprawię, no widzisz. Dopiero jak się maluje, to wychodzą najgorsze buble.
No, ale spoko. Tak, tutaj będzie albo półka, albo półeczki.
Już masz mniej więcej pomysł?
Nie mam za bardzo pomysłu na tą ścianę, bo nie wiem, jak to będzie zabudowane. Gdyby to było na równi zabudowane, to na równi, no to miałabym idealny pomysł.
To na równi? Nie da się.
No wiem, a tak to właśnie za bardzo nie... Uff, no nie wiem, no coś wymyślimy. Lampki trzeba będzie umyć później.
Nie da się, bo to też będę musiał zabudować.
Tak, no ale to się kupuje takie małe, takie co na przedpokoju, no.
Znaczy tutaj ten. Te plastikowe, no.
Przypuszczam, że ta ściana będzie ciemna.
Na razie wiesz, wszystko maluję na białe, żeby potem pomysł był, nie?
Wiem, tak, żeby było. Pomysł pomysłem, ale żeby właśnie...
Nie umiem plastrować.
No nie uczyłeś się, ale nie, no źle ci nie poszło.
Są niedoróbki, ale to...
Dobra, idę wam pokazać sofa.
No to umyj jeszcze raz, przecież to...
Kochanie, myłam, wyjść za bardzo tarłeś gąbką.
A, no i trudno.
No i trudno właśnie, o.
Weź pastę do butów.
I o tym rozmawiałam z Radosławem ostatnio, że w ogóle nie szanuję rzeczy, zarówno do domu, jak i swoich ciuchów. Zero. Ja zmieniłam.
Do prawdziwego mężczyzny.
Tak, nie jak na prawdziwego mężczyznę przystało, jak na nie wiem na kogo przystało. Nie wiem co to w ogóle, co ja z tym zrobię teraz. Pozmieniałam poduszki. To są poduszki, to są poszewki z AliExpress i te tutaj też poprałam po prostu i są bardziej, mi się wydaje, letnie, a tamte takie włochate zabrałam po prostu, schowałam do szafy.
Nareszcie!
Kawunia już zrobiona, a ja wymyśliłam, moi drodzy, mamy kalafior. Oczywiście wykorzystujemy wszystko, co mamy, także mamy kalafior. On już jest taki, widzicie, przewiędnięty, miękki, ale będzie idealny do zupki, także zrobię zupkę, nie wiem czy na teraz, czy na kolację. To jest, widzicie, jakiego malutko, ale mam jeszcze mrożone, także wymieszam trochę świeżego, trochę zmrożonym do tego ziemniaczki. Pokroję też do tego trochę pora, bo mam naczętego pora. I tak. I taki będzie albo obiadek, albo kolacja. Pamiętajcie, nie marnujcie rzeczy, co macie, to starajcie się wykorzystywać jak tylko się da, żeby, wiecie, żeby to wszystko nie szło na marne.
I belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust.
Tutaj już, kochani, wrzuciłam ziemniaczki, pora, teraz niech mi się to podgotuje, dorzucę kalafioru, zarówno mrożonego, jak i surowego. Podgotuje się koperek, jedzenie pierwsza klasa.
No moi kochani, ja się troszeczkę dzisiaj podmalowałam i powiem wam tak, o, próbowałam dać te swoje nowe trio na siebie i pędzlem tak tarłam, tak tarłam i tak jakby mi się nic normalnie na pędzle nie przenosiło. Także jak to będzie, jak to będzie, okaże się. Jeżeli chodzi o bronzer, to cały czas mam na sobie Nataszę Denonę. Wydaje mi się ona bardzo, bardzo ciepła jak dla mnie, ale dałam i na to troszeczkę udało mi się, wiecie, po mocnym takim tarciu, znaczy nie mocnym tarciu, ale po takim dosyć intensywnym tarzaniu pędzla w bronzerze tym z Too Faced sobie troszeczkę nałożyłam, także to jest trochę lśniące. Róż wydaje mi się, że w ogóle się nie przetransferował, także używałam różu z Becky. No i tyle. I jakoś tak nie wiem, co jest grane, czy to mi się później jakoś zetrze. Musi mi się zetrzeć, bo właśnie wczoraj z Olą rozmawiałam i pokazywała mi zdjęcie swojej paletki i jej paletka już jest prawie zdenkowana, także wow. Tak, no dziwne, dziwne. W ogóle jaka bardzo blada jestem w tym aparacie tutaj, nie w telefonie, bo nagrywam kamerą. Ale tak, aha, i powiem wam, że dzisiaj po raz pierwszy nagrywałam. Co? Co to było? A co jest takie kółko? <laughs>
Żeby równo puchło.
To się leje i równo puchnie.
A tego nie wiem.
No, a powiem wam też, że dzisiaj po raz pierwszy nakładałam It Cosmetics CC Cream na twarz pędzlem i zajęło mi to pół minuty. Co prawda, na czole wydaje mi się, poczekajcie, podejdę do lustra, zobaczę. Co się krzywisz? Co się tak krzywisz?
Bo zjadłem winogron kwaśny.
Nie, w sumie jest spoko. Ale jak nakładałam i jak oglądałam się jej później w lustrze, to wydawało mi się, że po prostu ten podkład mi tak siedzi na tej buzi, że tak jakoś to dziwnie wygląda. Ale jeszcze chciałabym się z wami podzielić kolejną nowiną taką, że moi kochani, zrobiłam sobie botoks w domu. Sama. Nie wiem, jak to się stało, ale miałam tutaj zmarszczkę, taką jedną, która zupełnie mi zniknęła. Zupełnie mi zniknęła. Przypuszczam, że jest to zasługa nowej pielęgnacji.
Zasługa męża.
Zasługa męża? Przypuszczam, że jest to naprawdę zasługa nowej pielęgnacji, ale jest to na maksa dziwne. Centralnie tutaj, o! Centralnie tutaj miałam taką zmarszczkę, jak się zmarszczkę, to widać to. Ale odtąd dotąd jest, a po środku zupełnie mi się to nie marszczy, jakby naprawdę miałam botoks, także nie wiem, co tutaj jest grane, ale wybotoksowałam się siedząc w domu. Przypuszczam, że się wybotoksowałam dlatego, bo nie chodzę do pracy i nie ma kurzu i mam w miarę okej cerę. Chociaż dzisiaj też Wam powiem szczerze, że się malowałam dlatego, bo jak wiecie, Radosław szlifował, Radosław malował i od razu wysypało mi buzię. Jestem uczulona na takie rzeczy niestety, ale podmalowałam się. A, jeszcze Wam coś chcę pokazać, także poczekajcie, jak już odpaliłam aparat, to Wam coś pokażę.
Tak sobie pomyślałam, że Wam pokażę, co wynalazłam dla Luny. Ja już to kiedyś widziałam, już nawet się do nich zapisałam, jak jeszcze Borysek świętej pamięci tutaj z nami był. Ale jakoś nigdy temu, nie wiem, jakoś nigdy tego nie zamówiłam. Już Wam mówię, co to jest. Boże, co ten aparat tak wysoko. Lepiej? Lepiej. Jest taka karma tails.com. Uuu! To takie ciężkie. Tails.com, gdzie zamawiacie karmę dla swojego zwierzaka. Ja zamówiłam, jak widzicie, dla Lunki karmę. Na stronie wypisuje się wszystko. Wypisuje się, jaki styl życia prowadzi, czy ma nadwagę, jakie smaki lubi, jakieś tam pierdoły. I oni niby robią tą karmę lub dobierają karmę dla waszego psa, dla aktywności, dla wieku i tak dalej, i tak dalej. I jest coś takiego, że możecie tą karmę wypróbować na miesiąc czy tam na 2 tygodnie za funta. Także ja to zrobiłam. Dostaliśmy do tego miarkę, którą się tutaj robi. Dostajecie taką miarkę, dostajecie taką karmę. Mówię wam, ja za to zapłaciłam nie, tylko za przesyłkę zapłaciłam 2 funty. Mało tego, ja wam coś powiem. Za przesyłkę zapłaciłam 2 funty. Jest tutaj karma chyba na 2 tygodnie i jeszcze na TopCashback dostałam 6,20 zwrotu. To po prostu jest jakaś paranoja, czyli zarobiłam, dostając tą karmę 4 funty. Przysłali też mi 4 kody dla kogoś, kogo bym chciała rozdać. Jeżeli ktoś chce, to mogę Wam dać taki kod i tutaj jest 1 miesiąc za darmo, płaci się 1 funta za dostawę, jeśli chcecie. Mam tylko 4 takie kody, także nie będę tutaj podawała, jeżeli ktoś chce, to się do mnie odezwijcie. Ale od razu Wam też tutaj powiem, że jeżeli Wy z tej oferty skorzystacie, to ja dostanę 10 funtów na poczet kolejnego jedzenia dla Lunki, ale Wy możecie zrobić identycznie, tylko też Wam muszę powiedzieć, że musicie, jak tylko dostaniecie jedzenie, jeżeli nie chcecie dalej tego robić, chyba że macie znajomych, którym będziecie rozdawali i też Wam 10 funtów padnie, to musicie skancelować PayPala, bo inaczej Wam będzie podbierała co miesiąc chyba tam 8 funtów, czy 16 funtów, czy zależy jaką karmę sobie wybierzecie. Albo zwykłą, albo mokrą, albo zwykłą z mokrą i ze snakami. I właśnie, ja mam tutaj tylko zwykłą suchą i za tą wtedy płaciłam funtę. Także zobaczymy, o właśnie widzisz, ja muszę wejść na tą stronę i odwołać to, bo widzę, że kolejne, ja tego jeszcze nie odwołałam, a kolejne delivery ma być już za chyba 5 dni. Chodź. Tutaj na ziemię chodź. Zobaczymy, czy smakuje, dobra? <laughs> Dobra! No nie ma więcej, zaraz ci pani nałoży. Także tak, takie zakupy zrobiłam dla Lunki, zakupy, wiecie, taką okazję wyrwałam dla Lunki. Zabiorę Was, żebyśmy na razie zobaczyli, jak to wygląda. To będziemy <laughs> zabudowywać zupełnie, no bo nie mamy innego wyjścia. Wiem, że to nam zabierze, chociaż niekoniecznie nam, za dużo nam światła nie zabierze, nie? Ten boiler.
No bo będzie tak samo mniej więcej jak jest, nie? Ta szafka mocno nie będzie odstawała. Tutaj się cały czas zastanawiam w tej wnęce, moi drodzy, czy zrobić takie półeczki, czy kupić szafkę, ale już znalazłam taką w miarę spoko szafkę, taką dotąd na 1,60 m. I przypuszczam, że po prostu tą szafeczkę tu postawimy. W tym rogu będzie zlewik, tutaj będzie lustro, tutaj już Radek przeprowadził prąd, tylko to oczywiście będzie wyżej, to będzie nad lustrem. Także tak to będzie wyglądało. No jeszcze to będę chciała jakoś doozdobić. Myślę, że tutaj dam jakieś właśnie półki, albo tu dam półki, no nie wiem, jeszcze zobaczymy. Okno na razie na pewno będę chciała na biało pomalować. I kupić żaluzje, białe albo drewniane, zobaczymy jeszcze. A to kiedyś, nie wiem czy wy kojarzycie, czy nie kojarzycie. Była taka tylko maleńka klitka, tylko właśnie na pralkę. Tutaj oni mieli pralkę i suszarkę i nic więcej tutaj nie było. Tak jak mówię, te drzwi były tutaj. I żeśmy to powiększyli, Radek to powiększył o trochę i spoko wygląda. Ani tak naprawdę nam to przedpokoju nie zabrało, nie? No a mamy, widzicie, mamy gdzie trzymać pralkę w zamknięciu, mamy kibelek, o Boże, znowu się zacznie. Mamy kibelek, mamy wszystko, także spoko. O, muszę iść po kwiatki.
Tak, i żeby nie było, że może jestem, mam dwie lewe rączki, ale robię wszystko sam. Może nie jest idealnie, tak jak moja żona by chciała, żeby było, ale jest zrobione.
O. Zupa na kolację, a na obiad pizza. Smacznego.
I skrzydełki.
Skrzydełki dla Radzia. Dla mnie tylko pizza. Jeszcze, moi drodzy, przyszłam wam sprzedać patent, który sprzedała mi moja mama, <laughs> który obejrzała gdzieś w telewizji albo no nie wiem gdzie, ale jak czyścicie gąbeczki Beauty Blendera, to znaczy gąbeczki do makijażu, czy to Beauty Blender, czy jakieś inne. No jak? Piszcie jak. Ja zawsze po użyciu daję na nie płynu do mycia twarzy. Tak o robię, wiecie, uważając przy tym, żeby paznokciami tutaj się nie wbić, bo tak najczęściej się uszkadza gąbeczki. I puczę. I mówię, że robię to od razu po, bo jest mi po prostu tak najłatwiej, a poza tym nie wyobrażam sobie użyć jednej gąbeczki kilka razy do makijażu z moją cerą, zupełnie by to nie przeszło. Ale właśnie w ten sposób to robię. I wiecie, jaki ma sprzedała patent, że jakiś mąż zobaczył, czy tam mąż, czy chłopak zobaczył, że wszystkie gąbeczki swojej żony, wepchał je wszystkie do skarpety, polał płynem, ponaciskał, ponaciskał, wypłukał, wyszły gąbeczki czyściutkie. Jakie to mądre? I mówię do mamy rewelacja, bo akurat właśnie, no bo gąbeczki najczęściej się niszczy w ten sposób, że właśnie przy wyciskaniu pazurami gdzieś tam się zahaczy. Jestem po prostu w szoku, jacy to mężczyźni potrafią być pomysłowi. Mój mąż nie ma dzisiaj humoru, bo siedzi cały czas na telefonie. I humor mu odszedł.
Bo krzyczysz na mnie cały czas.
Jak zasłużyłeś, to będę krzyczeć.
No, nigdy nie jest dupa. Andrzej dupa. O.
Nie mów tak, bo jeszcze nas zamkną. Przyjadą i nas zamkną.
Andrzej Dupa i Karakan, o.
A jeszcze co chciałam powiedzieć, to jak nigdy chyba wykończymy wszystkie kremy do rąk, które mamy w domu. Ten już się został na jedno użycie. Mój jeden z moich ulubieńców. Jeżeli można nazwać coś, co używam tak naprawdę raz na miesiąc, ale teraz to po prostu masakra z rękoma, co? Ale też może też dlatego, że jestem tak często w domu i po prostu co chwilę myję ręce, bo w pracy nie mam jak tak wyjść i co chwilę myć łapy. Jak tam, wiecie, wyjdę sobie kilka razy, no to umyję, ale w domu to po prostu cały czas coś się robi, a ja jeszcze jak wezmę coś do mycia, jakiś płyn do mycia, jak coś umyję, no to później idę i myję ręce, no bo wiecie, nie chcę mieć żadnej chemii na dłoniach. Zrobię coś w ogrodzie, pokręcę się, idę myć ręce i tak co chwilę, co chwilę, co chwilę i te łapy normalnie czuję. Po raz pierwszy mam tak suche dłonie, chyba nawet w zimę nigdy tak suchych nie miałam jak teraz. A co dzisiaj będziemy robić wieczorem?
Będziemy jeść pizzę.
<laughs> Będziesz jadł jeszcze pizzę? Nie będziesz jadł zupy kalafiorowej, którą zrobiłam?
Też będę jadł. Odkąd siedzimy w domu, to jestem wiecznie głodny. Cały czas. Żeby to ja chociaż coś robił. No nie no, trochę robię. Ale jestem... Cały czas chce mi się jeść.
Siedzę i sobie oglądam tutaj YouTube'a, a Radosław mi mówi, że widział, jak taki olbrzymi pająk wchodzi pod telewizor. Nie rób tak, bo nie jest to zabawne. Idź po tego pająka, bebe.
Ale co ci ten pająk? Za nogę cię pod łóżko wciągnie?
Może i wciągnie, idź go zabij.
No i święty spokój, nie zabija się pająków.
No to weź chociaż miotłą tam pogrzeb i on wyskoczy i Luna jego zadziabie. <laughs>
Ale czemu ty chcesz zadziabać pająka?
No to jego złapiesz i wyciągniesz, Radosław, nie rozumiesz, że ja się boję?
Pająki są dobre. Nie. Ale on ci nic nie zrobi.
Ale ja się boję.
Jeden chodzi ci po głowie i nic ci się nie dzieje, widzisz?
Weź go wyciągnij.
Nie. On już poszedł spać.
Widzicie, jakiego mam wrednego męża? Skoczy ci ten pająk tam gdzieś pod nogawkę, zobaczysz. Teraz będę szła się myć. Mam sobie w zamiarze zrobić maseczkę. I wiecie co, chyba wreszcie już nie będę oszczędzała tych maseczek, bo mam zawsze takie, wiecie, lepsze Sary Chapman albo coś tam, albo coś tam. I zawsze mówię, a sobie zostaję przed jakimś wyjściem, przed jakimś wyjściem, ale no niestety na żadne wyjście się teraz nie szykuję już chyba przez długi, długi czas, także sobie zrobię taką fajną maseczkę w domu. Co moi kochani, kolejny dzień kwarantanny za nami. Dobra, i do jutra. Buziaki, pa pa.
Pa.